Witajcie, jesteśmy już po Barcelonie, wróciliśmy, już te zmiany pogodowe przestały nam się dawać we znaki, chociaż ja jestem trochę chory, Grzesiek Marczak jest w ogóle chory, Tomek się jakoś trzyma, chyba jest cyborgiem. No i co możemy powiedzieć o tej Barcelonie? Było bardzo fajne targi, na których widzieliśmy kilka fajnych rzeczy, natomiast widzieliśmy też pewne trendy, które się tam pojawiły i oczywiście poza takimi rzeczami, które nam się najbardziej podobały, które nam się nie podobały, postaramy się o tych trendach kilka słów powiedzieć.
Przede wszystkim trzeba zauważyć, że tegoroczne targi MWC nie były jakoś szczególnie innowacyjne, nie było tam jakichś wielkich premier, które by zwalały z nóg. No, pomijając te dwa flagowce, czyli HTC One M9 i Samsunga Galaxy S6. To były niewątpliwie takie produkty z górnej półki, produkty będące na świeczniku, ale generalnie całe targi MWC były zdominowane przez produkty ze średniej półki, z dolnej półki cenowej, więc to była taka dominacja tych tańszych smartfonów, tańszych urządzeń, które nie tyle będą adresowane do użytkowników z tych rynków najbardziej rozwiniętych, ale będą bardziej dedykowane krajom rozwijającym się. To mają być produkty, które nie tyle zarobią krocie dla ich producentów, ale zbudują jakąś grupę klientów, zbudują jakąś lojalność wobec marki i trafią po prostu do jak najszerszego grona odbiorców, by podbić słupki, by zwiększyć liczby, by te firmy, które prezentowały te urządzenia, mogły zaistnieć na rynkach, na których jeszcze do tej pory nie były obecne. Tutaj chociażby bardzo dobrze to widać po alternatywnych platformach, czyli Firefox OS czy Tizen. Bo tutaj też mieliśmy przykłady kilku smartfonów, przede wszystkim Samsunga Z1, które nie są high-endowymi produktami. To są produkty z dolnej półki, mające tam proste układy, tam składające się z dwóch rdzeni, o niskim taktowaniu, które będą kosztowały prawdopodobnie bardzo małe pieniądze i prawdopodobnie będą miały zaangażować tych użytkowników, którzy do tej pory nie mieli urządzeń typu smart, nie mieli smartfonów czy im pokrewnych gadżetów i zbudować właśnie jakieś grono klientów.
Na pewno nie było wielkiego boomu, jeśli chodzi o zegarki. Podejrzewamy, że ta zbieżność między MWC a konferencją Apple'a ma ze sobą związek dość duży, bo to jest różnica tygodnia. I mówiąc szczerze, gdybym ja miał wypuszczać nowy zegarek, na pewno bym się wstrzymał przynajmniej do tej konferencji i to było widać. Zobaczyliśmy LG. Bardzo fajny zegarek, ale też nie jakiś przełomowy. Chociaż z drugiej strony w zegarku, w którym wkładamy kartę SIM i możemy z niego dzwonić, on jest autonomicznym urządzeniem, które nie wymaga smartfona. To już jest krok do przodu. No, pomijając wspominany przez nas już wcześniej przy okazji rozmowy o Apple'u Możliwość otwierania Audi zegarkiem. To się nie przyjmie, to jest taki bajer gadżet, który pewnie Audi dużo zapłaciło, albo LG Audi, albo Audi LG zapłaciło. Natomiast już ta karta SIM jest fajnym pomysłem. Sam zegarek jest większy, trochę brzydszy moim zdaniem. Natomiast widzieliśmy fantastyczny zegarek Huawei, który wygląda super. No i to jest najładniejszy smartwatch, przepraszam, jaki się pojawił do tej pory. Może trochę nie podobał mi się wyświetlacz, był gorszy niż w tomkowym LG, w tym poprzednim modelu. Natomiast sam zegarek wyglądał jak naprawdę klasyczny, ładny, elegancki zegarek. Też miał możliwość przypinania innych pasków i innych bransolet. Co najważniejsze, tam można przypiąć zwykłą bransoletkę taką albo pasek od zegarmistrza, co jest super pomysłem, super sprawą, więc już ta personifikacja tego zegarka jest w 100% realna, fajna i wygodna. Natomiast poza tymi dwoma zegarkami nie było żadnych nowości. Oczywiście pojawiły się te starsze zegarki, były jakoś tam delikatnie eksponowane, no ale wyglądało to tak, jakby wszyscy stwierdzili, czekamy na Apple'a, czekamy na konferencję Apple'a i dopiero wtedy będziemy wypuszczać to, nad czym pracujemy gdzieś tam w naszych tajnych laboratoriach, no bo taki jest fakt, no nie ma sensu wypuszczać teraz zegarka, jeżeli największa firma, która ma zamiar wypuścić największy, najbardziej spektakularny zegarek, jeszcze tego nie zrobiła i mało o nim wiemy. Tak więc no na pewno to był ten jeden trend. W zeszłym roku, z tego co pamiętam, tych zegarków było zdecydowanie więcej.
Na pewno dało się we znaki to, że producenci urządzeń mobilnych coraz poważniej myślą o rynku wirtualnej rzeczywistości. Mieliśmy dwa duże produkty, dwie duże premiery, nową generację gogli, <laughs> Gear VR od Samsunga, w których umieścimy nowe flagowce koreańskiej firmy. Tymi mieliśmy okazję się pobawić, mieliśmy okazję je sprawdzić. Postęp w stosunku do tego, co było na targach IFA i przy okazji debiutu Galaxy Note 4 jest ogromny. Te gogle naprawdę działają bardzo efektownie, oferują niesamowite doznanie, niesamowite doświadczenia. Nie da się ukryć, że ciągle jeszcze sporo jest do zrobienia, bo ta rozdzielczość nawet Quad HD nie jest w stanie zapewnić obrazu nieskazitelnie ostrego, nieskazitelnie czystego w wirtualnej rzeczywistości, więc tutaj jeszcze potrzeba jakiegoś postępu, jakiegoś boomu technologicznego, ale postęp jest w stosunku do tego, co było wcześniej, duży. Drugie z urządzeń, czyli gogle od HTC i Valve, gogle Vive, to już produkt, który jest raczej w powijakach, który dopiero zadebiutuje pod koniec bieżącego roku. Tutaj w tym produkcie widać o wiele większy potencjał z uwagi na to, jakie firmy znajdują się za nim. Valve, czyli gigant, jeśli chodzi o branżę elektronicznej rozrywki, oraz HTC, które no, może nie jest jakimś liderem, jeśli chodzi o rynek mobilny, ale ma spory potencjał produkcyjny. Zresztą wystarczy spojrzeć na to, co ma się pojawić na tych goglach od HTC i Valve. Tutaj poza jakimiś grami, za co będzie odpowiadało Valve, mają tutaj zadebiutować również aplikacje od HBO, od tych dostawców filmów i generalnie treści cyfrowych.
I gogle od HTC mają skupiać w sobie naprawdę całkiem dużą liczbę różnego rodzaju formatów i różnego rodzaju rozwiązań. Oprócz tego w goglach HTC ma być jeszcze, z goglami HTC ma jeszcze być związany niezależny kontroler, za pomocą którego będziemy mogli prawdopodobnie grać w te gry, które przeportuje tutaj Valve. Potencjał w tym dostrzegli już inni, bo krótko potem na konferencji w San Francisco AMD wypuściło swoje API, które pozwala portować gry z PC-ów, z konsol na właśnie wirtualną rzeczywistość. Więc tutaj potencjał jest ogromny, tylko zastanawiam się, czy do końca roku, kiedy te gogle zadebiutują na rynku, nie pojawi się kilka innych, bardziej przyszłościowych, bardziej rewolucyjnych produktów. Zresztą dużo do powiedzenia ma tutaj Oculus, czyli swego rodzaju prekursor, jeśli chodzi o ten trend. W każdym razie będzie bardzo ciekawie i targi MWC pokazały, że producenci z branży mobilnej mocno myślą o tym kawałku rynku i mocno będą o niego walczyć.
Zauważyliśmy też jedną rzecz. Samsunga było w Barcelonie, już nawet nie na samym MWC, cała masa. Gdzie się dało wcisnąć baner reklamowy, tam był Samsung. Wysiedliśmy z samolotu, były Samsungi. Na lotnisku były Samsungi. Szliśmy do hali, w którym było MWC, były Samsungi. Gdzie była jakakolwiek przestrzeń reklamowa, tam był Samsung. Nawet na takiej kładce, jak się przechodziło przez ulicę przy samej hali, był wielki, był cały zaklejony Samsungiem. Tak więc jeżeli ktoś przyjechał do Barcelony nie po to, żeby oglądać MWC i inne rzeczy, tylko przyjechał tak sobie, żeby może pozwiedzać jeszcze przed sezonem, to został zaatakowany Samsungiem z każdej możliwej strony.
A przy okazji warto zauważyć, że Samsung wcale nie miał największego stoiska na MWC, bo tutaj te najbardziej efektowne, efekciarskie wręcz stoiska mieli Chińczycy. ZTE miało stoisko w postaci statku kosmicznego. Huawei miał generalnie największą powierzchnię, która była zamknięta dla wszystkich tych ludzi, którzy tam się zjawili, tylko dla zaproszonych gości było dostępne. Więc Chińczycy pokazali się znowu od innej strony bardzo, bardzo dobrze.
To jeszcze Tomek, po jednej rzeczy, która nam się najbardziej podobała i najbardziej nie podobała na MWC, w sensie sprzętu.
W sensie sprzętu. Dla mnie najbardziej taką największą premierą, która prawdopodobnie odciśnie piętno na rynku mobilnym w tym roku, jest Galaxy S6 niewątpliwie. Już kilkukrotnie podkreślałem, że jest to duży postęp, dowód na to, że Samsung szybko się zmienia, że szybko rewolucjonizuje tą swoją ofertę i moim zdaniem Galaxy S6 to jest niewątpliwie plus ze strony Samsunga, to jest produkt, który mi się najbardziej spodobał. Co mi się nie spodobało? No niestety jestem trochę rozczarowany One M9. Jest to ewolucja, na którą nie czekałem. Raczej spodziewałem się czegoś rewolucyjnego, zażartej walki ze strony HTC o ten rynek mobilny, jakiegoś nowego, świeżego produktu, który wywoła efekt wow, a nie tylko będzie walczył o to, żeby klienci, którzy wcześniej wybrali HTC, znowu kupili smartfona HTC.
Mi natomiast dwie rzeczy najbardziej się podobały, w zasadzie trzy, ale Podzielmy je na dwie. Nowy tablet Sony, który jest strasznie drogi, ale jest prześliczny, prześliczny, leciutki, wodoodporny, super tablet. Naprawdę, jeżeli miałbym się przesiadać z iPada, to na pewno na ten tablet. A drugą rzeczą Huawei i ich opaska plus ich smartwatch. Bardzo fajne, wydaje się takie chińskie, brzydkie i rozpadające się, a tutaj dla nas to było dużym zaskoczeniem. Natomiast, tak jak Tomek, nie podobało mi się nowe HTC. Wizualnie ten telefon się zatrzymał, a nowe opcje, jeszcze reklamowane takim filmikiem dziwnym, w którym wszyscy tańczą, bo to się jakoś łączy z jakimś głośniczkiem, to nie przemówił do mnie i kompletnie mi się nie podobał. I to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się i subskrybujcie też. Trzymając się oczywiście. Hej!
Cześć. Zegarek Apple no, to jest duże wydarzenie niewątpliwie dla branży, szczególnie w kontekście tego, co działo się w ubiegłym roku na rynku urządzeń zakładanych, czy nawet no, jakiś kontekst. Android Wear sprzedał się w liczbie 720 tysięcy egzemplarzy.
Bo ja to jestem ciemny jak...